Bardzo często się mnie pytacie, co mnie najbardziej irytuje na Filipinach. No to słuchajcie, dzisiaj wam wytłumaczę. Największym problemem to nie jest to gorąco, które co chwilę nas spotyka, codziennie jest bardzo ciepło, ale największym problemem jest ta, słuchajcie, wilgotność. Przez tą wilgotność wszystko rdzewieje. I dzisiaj właśnie będzie o tym odcinek. Jak pewnie widzicie, co jest przede mną, słuchajcie, to są e, stołki, które kiedyś, no krzesła, które kiedyś kupiliśmy na plaży i w sumie na plaży używaliśmy ich parę razy, później czasami z nami jeździły w bagażniku, w różne inne miejsca. Natomiast no, po jakimś czasie zostały być praktycznie nieużywane. I jak widzicie, co się z nimi stało? Całkowicie zardzewiały. Także dzisiaj mam zadanie domowe przez moją żonę e, wymyślone, że trzeba te stołki odmalować, te krzesła odmalować, ponieważ będą nam potrzebne w kilku różnych projektach, które mm, będą się działy w przyszłym tygodniu. No jak widzicie, nie wyglądają zbyt interesująco, ta rdza wszędzie wychodzi, więc pomyślałem sobie, że to będzie ciekawy odcinek na ten temat, żeby właśnie pokazać wam, jak wygląda sklep budowlany i co tak naprawdę można w nim kupić. Czy wszystkie produkty są dostępne, czy są dostępne od ręki, i jak to po prostu będzie wyglądało. Także zabieram was na wycieczkę.
Here we go again, you think by now I know better. Locked in my head, romanticizing forever. Last love I found leaves me the ground and all my roses died.
Handyman, kuya? Handyman? Handyman? Hand...
Swore I was through, but looking at you, I think I changed my mind.
Salamat.
Yeah, let's fall in love for the fun of it. Diving head first into all of it. Oh, what a rush looking into your eyes, playing it off like it's different this time. Let's break our own hearts for the fun of it. One look and I'm dying to run the risk. I live in your head for the rest of your life. Oh, won't you be my hopeless Valentine? My guy, don't we look good together?
Pila? Takila.
I should be running away, but so what, whatever.
Salamat.
Oh, oh.
Sakra.
Last love I found leaves me the ground.
Uh, you have a spray uh, paint? Spray paint?
Spray paint?
Yeah.
Another side, sir.
Oh, there.
What color, sir?
Uh, ah, here, okay. Uh, the black one for metal, yeah.
Black? Uh, it's all purpose. It, it's spray paint. It's all purpose.
Purpose.
Gloss or matte?
I think matte is be better. And you have also the mm, first layer for the anti-rust.
Anti-rust. What's that? Anti-rust brown. Ah, this one. Primer gray.
Primer, yeah. No dobra, słuchajcie, jestem w pierwszym sklepie i nawet nie jest źle. Już kupiłem dwie czarne farby, podkład tak samo. Teraz jeszcze tylko muszę znaleźć śrubki, które wziąłem jedną śrubkę na przymiarkę, bo chcę te śrubki wymienić. One już były tak całkowicie zardzewiałe, więc przydałoby się im wymienić. Przydałoby się wymienić, tylko muszę gdzieś się dowiedzieć, gdzie tutaj śrubki znajdę.
We don't have brown red, sir. English one. Ni, nabuntag naman ni dire. Uh, how many, sir?
Just show me. Uh...
Kane kane ya.
Good afternoon.
Kane kane.
Robinson's Reward, please.
No. Mhm. Thank you so much. Have a nice day. Thank you. Tak szybko, słuchajcie, mi poszło, że jestem aż trochę nawet zniesmaczony. Myślałem, że będę szukał tych wszystkich produktów po sklepach, a tu wyszło troszeczkę inaczej. No dobra, no przynajmniej szybciej będę się mógł wziąć za malowanie. A akurat tutaj przechodzimy koło City Hardware, to jest kolejny znowu sklep, który jest troszeczkę większy. Troszeczkę większy niż ten, w którym byliśmy. Dlatego myślałem, że w tym pewnie skończymy. No okazało się, że wszystko było oprócz tych śrubek. Ale te śrubki w sumie... Cały gwint jest dobry, one tylko po prostu były zardzewiałe z zewnątrz, więc mogę je przeczyścić. Ale wracając do naszych zakupów, słuchajcie, za wszystko wydałem sześćset osiemdziesiąt trzy peso. No to jest, widzicie ile to jest na ekranie. E, podkład pod malowanie w sprayu kosztował mnie dwieście dwadzieścia dziewięć peso. Dwie puszki czarnego matowego lakieru kosztowały mnie dwieście dziewięćdziesiąt osiem peso. E, Ta taśma do zabezpieczenia elementów trzydzieści osiem peso. A nie, dziewięćdziesiąt dziewięć peso, sorry. No i papier ścierny w sumie kosztował jakieś pięćdziesiąt peso. Tak mniej więcej w zaokrągleniu. Dobra, ale żeby film w ogóle jakiś powstał i żeby coś było co nagrywać, to przynajmniej się przejdę kawałek i wam powiem coś więcej na temat tej wilgoci. No więc tak, przynajmniej słuchajcie, jesteśmy w całkowicie innym miejscu. Przechodzimy zresztą zaraz obok tego dużego Robinsona, czyli największego centrum handlowego w Dumaguete. Specjalnie tam nie chciałem iść, bo tam też jest taki handyman, gdzie można kupić sporo rzeczy, ale nie takich bardzo budowlanych. Tam to bardziej jakieś takie półeczki, szafeczki, może jakieś środki do czyszczenia, ale nie takie materiały budowlane i dlatego właśnie tutaj poszedłem specjalnie. No ale dobra, teraz słuchajcie, będę przechodził gdzie indziej. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o tą rdzę, której po prostu najbardziej nienawidzę tego na Filipinach. Naprawdę, pogoda mnie tak nie denerwuje, to ciepło mi się podoba, to, że zawsze jest ciepło, to w zasadzie mi to nie przeszkadza. Mnie to nawet bardziej bawi niż przeszkadza, e, bo no nie przepadam za zimą, nie przepadam za taką szarością, e, brakiem kolorów, białym i czarnym tylko i wyłącznie, więc e, to ciepło mi odpowiada. Ale z tym ciepłem są też właśnie minusy, czyli właśnie to na przykład wilgoć, która jest po prostu ogromna. I ta wilgoć, słuchajcie, jest wszędzie. Ja wiele razy, słuchajcie, powtarzałem na temat tego, że na przykład e, jak, jak jest ciepło na Filipinach i jak wszystko rdzewieje, jeżeli mieszkacie na plaży, bo to jest takie niby ulubione miejsce, żeby mieszkać na plaży, żeby z domu sobie wyjść na plażę, ale słuchajcie, wtedy wszystko rdzewieje, bo jest naprawdę, to powietrze jest bardzo słone od morza i dosłownie motory, samochody, nawet wasze rzeczy w domu po prostu rdzewieją. Ja z tą rdzą za każdym razem staram się walczyć, jak tylko i wyłącznie mogę. Zresztą dlatego właśnie moje biuro na przykład jest klimatyzowane. Właśnie po to, żeby tą wilgotność z powietrza wyciągnąć. No bo jak pewnie większość z was wie, klimatyzacja, bez znaczenia jaka ona jest, czy jest split, czy zwykła, no to to o, powiedzmy nie tylko i wyłącznie ochładza pomieszczenie, ale tak samo ogranicza wilgotność w danym pomieszczeniu. Czyli teoretycznie nie trzeba korzystać z żadnych innych urządzeń, które by tą wilgotność ograniczały, co jest super rozwiązaniem. I dlatego ta klimatyzacja u mnie w biurze chodzi praktycznie na non-stopie. Nawet jak wtedy, jak po prostu deszcz pada i jest już ciemno, gdzie wtedy jest ustawiona na naprawdę dwadzieścia, nie wiem, dwadzieścia siedem stopni, dwadzieścia osiem stopni czasami nawet, ale tylko i wyłącznie o to chodziło, żeby właśnie to powietrze zmieniała, żeby ta wilgotność była mniejsza. Bo dzięki temu, że wilgotność jest mniejsza, mój sprzęt komputerowy E, fotograficzny i wszystki inny sprzęt, który mam w biurze, tak samo zresztą jak i u nas w pokoju, nie rdzewieje tak szybko. Jak mieszkałem wcześniej na Siquijorze przez cztery lata, słuchajcie, no dosłownie porty U S B w komputerze zardzewiały tak, że <laughs> musiałem je czyścić papierem ściernym. Wyobrażacie sobie, czyścisz papierem ściernym port U S B w komputerze, żeby po prostu w ogóle wtyczka spasowała? Już nie mówiąc o tym, jak to działało, więc to też był w ogóle element, który był widoczny. Ale co by się stało, gdyby element był w środku laptopa? Dlaczego tak wszystko właśnie tutaj nawala? No właśnie przez tą wilgoć. To jest po prostu okropne. W sobie teraz sobie pomyślałem, że skoro przecież i tak mam czarny lakier do pomalowania, no to mogę równie dobrze te śrubki nawet po główkach pomalować, więc to będzie ładnie wyglądało. Będzie w tym samym kolorze, a nie będzie srebrne, bo to był w sumie jedyny element. Zresztą nie wiem, czemu ja się tak przejmuję tymi krzesłami. Chyba przez to się tak denerwuję tymi krzesłami, że słuchajcie, kiedyś zapłaciliśmy jakieś tam spore pieniądze za to. No, pomimo tego, że tak rzadko to używaliśmy, no to to wszystko zardzewiało. I pamiętajcie, to nie jest tylko i wyłącznie to, że po prostu to było słabej marki. Nie ma czegoś takiego jak stal nierdzewna do użytku codziennego. Naprawdę, ja już się pytałem w różnych firmach i nie ma czegoś takiego. Każda stal koroduje. Ta stal, która nie koroduje, nie nadaje się do użytku takiego w przemyśle, w czymkolwiek innym. Po prostu nie ma takiej możliwości, bo nie jest na tyle twarda. Tak żebyście wiedzieli. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o tym, że wkurza mnie to, że tu nigdzie nie ma chodników. Ale to już jest inna rzecz. Z tym musi kiedyś zrobić porządek na Filipinach, bo to po prostu jest niebezpieczne, żeby chodzić. I później się zastanawiacie, dlaczego Filipińczycy zawsze jeżdżą tricyklem. Bo się nie mogą dostać z punktu A do punktu B, niestety. Takie życie dla tych, którzy akurat lubią chodzić. Ach. To zobaczcie, tutaj jest chodnik. Zastawiony. Jak zawsze zastawiony. Wszędzie motorami po lewej, po prawej stronie. Normalne. Kurczę. Kiedyś ktoś w tym musi zrobić porządek. No dobra, ja już wróciłem, słuchajcie, więc czas się wziąć za malowanie. Zobaczycie to w bardzo dużym skrócie, jak to mniej więcej wyglądało, bo malowanie to nie jest... nie różni się za bardzo na Filipinach od tego w Polsce czy w Europie. Uch, nie pamiętam, kiedy ja to ostatni raz robiłem.
Hey, I got a confession. Been losing all momentum.
Just because it's easy, well, that don't make it better.
No dobra, słuchajcie, chyba się udało. Wyczyściłem to oczywiście alkoholem dziewięćdziesięciodziewięcioprocentowym, więc powinno być ok. Z grubsza udało się wszystko zrobić, ale oczywiście ja wiem, że będą komentarze pod spodem. Baran, co ty zrobiłeś? Nie potrafisz malować. Słuchajcie, ja to robię naprawdę raz na dziesięć lat, coś takiego. I oczywiście pewnie to nie jest idealnie, ale to i tak za rok czy za dwa będzie z powrotem w tym samym stanie. A najgorsze jest to, że właśnie są niektóre łączenia, których po prostu się nie da zrobić za bardzo dokładnie. Gdyby inżynier, który to projektował, wymyślił, że to akurat będzie na śrubkach, a nie na tych no, nierozbieralnych elementach, to by było zdecydowanie łatwiej, bo po prostu ja bym to zaniósł do jakiegoś zakładu lakierniczego, żeby to po prostu wszystko od nowa pomalowali i zrobiliby to pewnie za przysłowiowe pięć złotych. Niestety nie chcę, żeby tego rozbierali, muszę się z tym spieszyć, bo musimy to mieć gotowe już na weekend najprawdopodobniej, żeby chociaż to jakoś tako, tako wyglądało. Więc e, zabieram się za obklejenie plastików i malowanie primerem, czyli tym bazą.
I wanna dig my hands deep down in the dirt, take a walk along this.
Od razu, słuchajcie, chciałbym wyjaśnić jeszcze jedną bardzo, bardzo, bardzo ważną rzecz, a mianowicie to nie jest kanał budowniczy i to, co tutaj robię i pokazuję, to nie jest w żadnym wypadku materiał, żeby was nauczyć czegokolwiek. To jest tylko i wyłącznie moje bazgranie po meblach, a nie żadna edukacja. Bo tak się pewnie nie powinno tego robić, powinno się to jeszcze bardziej dokładnie wyczyścić i pewnie w ogóle rozebrać, tak jak już wspomniałem wcześniej, ale efekty już widać. Kolejny plus życia na Filipinach to jest to, że to wszystko bardzo, bardzo szybko wysycha. Po dosłownie godzinie to już było naprawdę bardzo twarde, sprawdzałem, spokojnie można było pomalować jeszcze raz. E, już skończyłem, słuchajcie, jedną, jedną puszkę czarnej i praktycznie półtorej krzesła jest wymalowane, więc jeszcze tylko będą poprawki. Bo ogólnie największy jeszcze problem z tego wszystkiego jest to, że trzeba je przestawiać. To znaczy trzeba je przestawić nie to, że odwrócić do góry nogami, tylko trzeba je złożyć do kupy, jakby podsunąć do góry i wtedy te elementy, które są zasłonięte plastikami, wtedy są widoczne. Uff, trochę wybrałem się z motyką na słońce, ale, ale skończę to i będzie dobrze, obiecuję. I to już, słuchajcie, będzie na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, pomalowane. Teraz tylko i wyłącznie muszą wyschnąć i muszę założyć te elementy na to. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zobaczyliście część naszego życia, jak tutaj to wygląda. E, dzisiaj nie było Emilii, nie było Christine, no bo Prace domowe, jak pewnie widać. Ze mnie się oczywiście woda leje, czyli to jest normalna rzecz na Filipinach. E, ja z tej strony już Wam bardzo dziękuję za oglądanie, dziękuję za Wasze komentarze, e, dziękuję za Wasze narzekanie na to, że nie potrafię malować i nie znam się na tym kompletnie. I przyznaję się do tego oczywiście, ale ciekawy jestem, ile tych komentarzy będzie. Dziękuję, do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pa!